Pierwsze skojarzenie z feriami zimowymi? Góry, śnieg, narty, sanki. No cóż, jeśli chcielibyście szaleństwa na białym puchu, to niestety w te góry musielibyście się wybrać. Ale to nie oznacza, że ferie w mieście muszą być nudne. Udowadnia to m.in. Muzeum Pana Tadeusza, które w tym roku ma do zaoferowania bardzo ciekawe zajęcia. Ważną rolę w zabijaniu nudy w mieście odegra też Teatr Lalek. A jeśli komuś marzy się nieco bardziej mokra zabawa, to z kolei Aquapark odświeżyło swoje zjeżdżalnie i możecie też sprawdzić, czy po liftingu zjeżdża się nimi nieco szybciej.
Zajęcia w czasie ferii będą dotyczyły tego domu, który się tutaj znajduje w formie makiety oraz jego historii. Dom zwany domem nad Bobrem, z niemieckiego Boberhaus, to budynek, który powstał na początku XX wieku i pełnił różnego rodzaju funkcje, przede wszystkim społeczne. No i teraz jest pomysł, żeby go odbudować i przywrócić do jego pierwotnych funkcji. Dzieci poznają historię zarówno regionu Lwówka Śląskiego, a także samej budowli. To będą takie zajęcia manualne, konstrukcyjne.
Wrocławski Teatr Lalek postanowił przyjąć taką formułę nie tylko dla dzieci, ale też dla widzów dorosłych i tutaj zapraszamy wszystkich na takie dwa bloki. Pierwszy blok to są przedstawienia Wrocławskiego Teatru Lalek. Tutaj już w najbliższy weekend powraca na naszą scenę przedstawienie Piekło Niebo. To dla widzów od 7 roku życia, ale jestem przekonany, że widzowie dorośli również będą się świetnie bawili. Drugi blok to warsztaty. To edukacja teatralna dla najmłodszych dzieci. Miejsca jeszcze są, a więc zapraszam na naszą stronę teatrlalek.wrocław.pl.
W trakcie ferii mamy akwaferię, tak? To są półkolonie dla dzieci w wieku od 7 do 12 lat. Tutaj mamy zajęcia nauki pływania i zabawę w szeroko rozumianym akwaparku.
Co jest najfajniejszego?
Najfajniejsze, że możemy się bawić i uczyć.
Uczyć czego?
Pływania.
No i jak ci idzie?
I świetnie, ja już wcześniej chodziłam, ale nie na półkolonie, tylko na zajęcia.
Zjeżdżamy na zjeżdżalniach, idziemy na leniwą rzekę, idziemy na fale.
To chyba fajny sposób na spędzenie ferii, lepszy niż w domu.
No tak, o wiele fajniejszy.